Cześć, witam Was serdecznie. Zapraszam wszystkich do Teatru Capitol we Wrocławiu, bo już w styczniu, od 10 stycznia, 10 stycznia dokładnie będzie premiera musicalu Gracjan Pan, a potem i w sobotę 11 stycznia, później w niedzielę 12 stycznia, no i później 16 w czwartek też stycznia, 17 stycznia, 18 stycznia, 19 stycznia będą grane, właśnie będzie grany ten musical Gracjan Pan. Bardzo fajny, super udany musical Gracjan Pan. Będą w nim moje piosenki. Oczywiście wszystko będzie zupełnie inaczej zrobione, także sam jestem ciekaw, sam właśnie z wielkim zainteresowaniem jadę właśnie 10 stycznia na premierę. 10 stycznia 2020 roku będzie właśnie premiera, a potem właśnie będą grane cały czas te musicale. Więc już teraz można kupować bilety, także zachęcam, zapraszam wszystkich do kupowania biletów na ten właśnie musical Gracjan Pan. No co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę tyle powiedzieć, że na pewno zabawa się szykuje znakomita. Tutaj, tak jak jest na stronie Teatru Capitol, jest tutaj wszystko na ten temat napisane, także zapraszam właśnie na tą stronę Teatru Capitol i Gracjan Pan, musical Gracjan Pan. Premiera na scenie Ciśnień 10 stycznia 2020 roku. Cezary Tomaszewski jest reżyserem, Natalia Fiedorczuk autorką scenariusza. No i tutaj są wymienione następne właśnie nazwiska twórców. Tomasz Leszczyński będzie znakomity wokalista, pisze też muzykę, jest kierownikiem muzycznym spektaklu. Także zapowiada się znakomicie. Będą grali aktorzy i aktorki Teatru Capitol. Także bardzo fajny zapowiada się spektakl.
Musical Gracjan Pan. Zapraszam wszystkich. Pozdrawiam. Na razie. Cześć.